Jak popełniłam chyba tysięczny błąd w mojej firmie, jakie były tego konsekwencje, jak sobie z tym poradziłam i co Ty z tego możesz wziąć dla siebie. Czyli dzisiaj będzie o wpadkach, tak zwanych fuck-upach i błędach, które popełniamy zarówno w swoim życiu firmowym, jak i we wszystkich innych obszarach naszego życia. Zaczynajmy.
Jeśli jesteś taki jak ja, budujesz firmę nie tylko po to, aby zarabiać pieniądze, ale również po to, aby swoimi talentami zmieniać świat. Ale widzisz też, że wiąże się to z pewnymi trudnościami. Wokół Ciebie wszyscy mówią, ucz się lepszej organizacji, marketingu, sprzedaży, włóż ogrom wysiłku i czasu w rozwój firmy, a osiągniesz sukces. Gdzie w tym wszystkim miejsce na Twoje życie rodzinne? Jak pogodzić wielkie aspiracje z codziennością domową, gotowaniem, sprzątaniem, płaczącymi dziećmi, które domagają się Twojej uwagi i małżeństwem, na które jest coraz mniej czasu? Ten podcast pokaże Ci, jak przedsiębiorcy tacy jak Ty i ja osiągają więcej w biznesie i życiu prywatnym, stawiając rodzinę na pierwszym miejscu. Nazywam się Agnieszka Pieniążek i słuchasz podcastu Rodzina i Biznes.
Krótko opowiem Ci, co w ogóle się wydarzyło. Otóż e, przygotowywałam, zresztą może nawet zdarzyło Ci się pobrać tego P D F-a, P D F-a właśnie pod nazwą pięć lekcji o rodzinie i biznesie z konferencji marketingowej w U S A, które zmieniły moje życie. To jest P D F, który jest do pobrania na stronie rodzina i biznes kropka org, czyli to jest jakby P D F, który towarzyszy tym podcastom, tym nagraniom, które po prostu w bezpłatny sposób udostępniam. Jako taki, taka też podziękowanie za to, że jesteś ze mną, że chcesz tego słuchać, wszystkiego, co mówię, czy, czy oglądać. I przygotowałam tego P D F-a. I bardzo zależało nam na tym, żeby poszedł on w świat razem z piątym odcinkiem podcastu, dlatego że piąty odcinek właśnie jakby w ramach tych planów moich był przewidziany w taki sposób, że ja o tym P D F-ie opowiem po prostu. Powiem, jak on powstał, co, o czym opowiada i że on wtedy, od wtedy będzie dostępny. Tak sobie rozłożyliśmy tę pracę, że rzeczywiście udało nam się tego P D F-a przygotować. Natomiast kiedy ja już go, już go wypuściliśmy i później tak na spokojnie już sobie na niego spojrzałam, to stwierdziłam, kurczę, coś nie do końca mi gra tak wizualnie, że po prostu są tu jakieś drobne rzeczy, które chciałabym pozmieniać, więc on jakby już poszedł w świat, spoko, już niektóre pierwsze osoby go pobrały, ale to nie zmienia faktu, że możemy go jeszcze tam upiększyć, uładnić i a, tak powiedziałam Staszkowi, który mm, zajmuje się u mnie tam właśnie edytowaniem różnych rzeczy, że dam Ci znać, jakie tutaj, że ja go sobie jeszcze raz przeczytam, wszystko na spokojnie przejrzę, dam Ci znać, co trzeba zmienić. No i tutaj zmierzamy do tego fuck-upa, do tej mojej wpadki. Mianowicie pierwszy raz udostępniliśmy w ogóle tego P D F-a przez Google Drive. Do tej pory robiłam to przez Dropboxa.
Z różnych powodów takich technicznych zdecydowaliśmy się, żeby spróbować innej opcji. Mówię, dobra, tym razem wrzucamy to na, na Drive'a i udostępnimy po prostu link. Natomiast w ogóle nie pomyślałam o tym i nie przyszło mi to do głowy, że teraz ten link, jeżeli ja coś zrobię z tym P D F-em, który tam jest udostępniony, i ten link pozostanie ten sam, to wszystkie zmiany, wszystkie informacje, które pojawią się w tym P D F-ie, będą widoczne i dostępne dla wszystkich, którzy w tym momencie będą chcieli tego P D F-a pobrać i którzy wejdą na ten link. Jakby to było, jak mówię, w ogóle poza moją, poza moim sposobem myślenia, bo wcześniej działaliśmy przed Dropboxa, tam trzeba było jakby podmieniać za każdym razem, jak chcieliśmy nowe rzeczy zrobić. Więc, a tutaj jakby, no, myślałam sobie, tylko myślałam o tym, aha, to jest jakby udostępnione na naszym wspólnym, firmowym e, drive'ie, więc po prostu jakby te komentarze będą widoczne e, dla Staszka. Otóż okazało się oczywiście, że nie są widoczne tylko dla niego. E, więc ja tam pozaznaczałam, co trzeba, tu trzeba poprawić, tu literówka, tutaj jakieś tam inaczej, to wyróżnij, a to zmień, a coś tam. No i chyba dwa dni później dostałam wiadomość mailową od jednej z moich takich stałych klientek. Mówi: Aga, super, bardzo fajne treści, natomiast chyba no, przekażę Ci, bo może nie jesteś tego świadoma, że widać na tym P D F-ie wszystkie komentarze, które zostawiłaś <laughs> dla Staszka. Ja sobie myślę, o matko, jak, jakby co ja w ogóle znowu zrobiłam? W takim sensie mm, trochę tak głupio po prostu, nie? Żeby udostępniać swoim klientom czy różnym osobom, które Ciebie śledzą, P D F-a, na którym w sposób bardzo roboczy piszesz, co jest do poprawienia, co jest do zmiany i dlaczego. I ja muszę się przyznać, że to jest naprawdę, może tysięczna, to nie, ale to jest naprawdę jedna z wielu tego typu wpadek, które mam już ze sobą. I był czas, był czas, kiedy ja bardzo mocno przejmowałam się tego typu sytuacjami. Jak dzisiaj pamiętam pierwsze miesiące prowadzenia domowych zawirowań, kiedy prowadziłam takie, bez, chyba to nawet były bezpłatne jakieś takie Q and A, takie na żywo różne wydarzenia. I coś takiego się stało, że nie wiem, że nagle dzieci się obudziły, coś się stało, że musiałam przerwać po prostu nagranie. I nie byłam w stanie po prostu dalej go prowadzić. I ja pamiętam, że mi było tak głupio. Tak sobie myślę, no nie, no ci ludzie czekali, specjalnie tu przyszli, jakby poświęcili swój czas, a ja teraz nagle przerywam, bo co, bo dziecko, coś tam jakby, nie, bo i było mi tak jakoś ciężko z tym faktem, tak głupio, tak w ogóle czułam, co ja mam teraz zrobić, żeby im wynagrodzić to, co się stało. I bardzo jakoś przeżywałam wtedy te różne rzeczy. Dzisiaj w tego typu sytuacjach to po prostu ja się zaśmiałam, że no nie, niezła, jakby kolejny moment, spoko, może się ktoś zaśmiał, jakby może byłam przyczyną dobrego humoru dla kogoś i to jest fajne, i to jest super, tak? Zmieniamy to po prostu i tyle, i idziemy dalej. Więc jakby dzisiaj mam zupełnie inne spojrzenie na te różne sprawy.
I to był dość długi taki proces dochodzenia do tego punktu, w którym dzisiaj jestem, takiego po prostu puszczenia tego i pozwolenia na to, że a trudno, zdarza się, to nie jest koniec świata. I chciałam się z Tobą podzielić taką jedną taką strategią, która mi osobiście pomogła w tym, żeby, żeby rzeczywiście zmienić ten mój sposób myślenia i reagowania na tego, na tego typu sytuacje. To jest coś, co ja nazywam zakotwiczaniem doświadczenia. O co tutaj chodzi? Czyli my mamy często taką tendencję jako ludzie, że mamy jakieś doświadczenia, coś tam się dzieje, coś przeżywamy i później za jakiś czas jesteśmy w podobnej sytuacji, ale tak jakby już w ogóle nie bierzemy, nie pamiętamy o tym, co się wydarzyło wtedy, nie pamiętamy o tym, jak my sobie z tym poradziliśmy, jak przeszliśmy przez tamtą sprawę, co się wtedy stało, jakie to miało konsekwencje. To jakby... Yy, A jeżeli zapamiętujemy, to bardzo często zapamiętujemy sam fakt tego, że byliśmy w tarapatach, czy jakby zapamiętujemy ten negatywny aspekt tej całej sprawy, a wielu innych rzeczy nie zapamiętujemy. Jednym z powodów, dla których tak jest, to jest coś, co naukowcy nazywają negativity bias, czyli takie to, że nasz mózg jest skoncentrowany na zapamiętywaniu, wyłapywaniu negatywnych rzeczy, bo on jest nakierowany, nasz mózg jest nakierowany na przetrwanie, więc on musi wyłapywać niebezpieczeństwa, problemy, trudności. On jakby to, to widzi, to dostrzega, to zapamiętuje, to dłużej trawi i tak, tak po prostu w nas jest. Więc czym jest to zakotwiczanie doświadczenia? Otóż za każdym razem, kiedy przeżywam jakąś trudną sytuację, właśnie robię jakiś błąd, kiedy przeżywam jakąś taką sytuację frustrującą dla mnie, że chciałam inaczej, a wyszło inaczej, albo a, że jakby pomyliłam się, zapomniałam wrzucić link do maila, e, różne tego typu rzeczy się działy. Za każdym razem, kiedy coś takiego przeżywam i przejdę już przez tą sytuację, to później po fakcie staram się zakotwiczyć sobie to doświadczenie, wpisać je sobie, zapamiętać, po prostu tutaj, wklepać je w sobie w serce i w umysł, żeby rzeczywiście zapamiętać, co się wydarzyło. Zapomniałam wkleić link. Co się później wydarzyło? Naprawiłam to po prostu, tak? Wysłałam jeszcze jednego maila. Czy były jakieś negatywne konsekwencje? W zasadzie nie. Ani nikt się nie odezwał na ten temat. Nie no, może ktoś tam się wypisał z listy, jedna osoba, ale no jeżeli to, no trudno, tak to się zdarza po prostu. Czy jakby sprawdzam, jakie były konsekwencje, jak, jak, czy, czy tydzień później to było w ogóle dla mnie ważne? Nie było w ogóle ważne, tak naprawdę już prawie nie pamiętałam o tym, że to się coś takiego wydarzyło. Tak naprawdę dzień później już o tym nie pamiętałam. Czyli sprawdzam, co się stało, jak ja się wtedy czułam, jak sobie z tym poradziłam, czy były jakieś konsekwencje tak naprawdę tego wszystkiego i co mogę z tego doświadczenia zabrać. I to staram się zakotwiczyć i zapamiętać, że owszem, zrobiłam coś inaczej niż chciałabym, nie było idealnie, popełniłam błąd, jakąś tam porażkę poniosłam, cokolwiek, jakkolwiek sobie to nazwiemy i Nic wielkiego się nie stało. I tak naprawdę to była szansa na to, żeby ludzie zobaczyli, że ja jestem człowiekiem zwykłym, po prostu, że popełniam błędy, że się mylę, że nie musi być idealnie po to, żeby i tak służyć setkom ludzi, czy tysiącom nawet ludzi, tak? Że to jest normalne po prostu, że jak coś robisz, to czasami o czymś zapomnisz, jak coś robisz, to czasami coś przeoczysz. Tak po prostu jest. I że to i ja mogłam sobie to nowo uświadomić, i ci ludzie, którzy byli odbiorcami tej rzeczy, też mogli sobie to uświadomić i tak naprawdę dla nich to też była dobra lekcja, jakby szansa na to, żeby i oni mogli siebie uwolnić z tego po prostu trzymania się w tym, że ja nie mogę żadnego błędu popełnić, bo jak popełnię błąd, to będzie koniec świata. Był koniec świata? Nie było końca świata, tak? Czyli jakby zakotwiczam sobie to doświadczenie i przypominam sobie o tym wszystkim, sprawdzam, co się stało właśnie, nazywam to, szukam, jakie były pozytywne aspekty tej sprawy i to, na siłę wręcz staram się to zapamiętać. Był czas, że nawet staram się sobie to po prostu zapisać, bo wtedy jeszcze lepiej to wnika, tak? Jeszcze bardziej to jakby się zakotwicza w nas. I teraz, co to daje, że my sobie tak zakotwiczamy to doświadczenie? W pierwszej kolejności to pozwala nam szybciej przypomnieć sobie wtedy, kiedy znowu wkroczymy w tę niekomfortową sytuację błędu jakiegoś naszego, wtedy my sobie możemy szybciej przypomnieć, ok, była podobna sytuacja, poradziłam sobie, nic wielkiego się nie stało, będzie ok, za tydzień nie będę o tym pamiętać, tak? Czyli jakby szybciej my sobie to mm, przypominamy. I, i, I jakby dzięki temu szybciej radzimy sobie z emocjami, które się wtedy pojawiają, szybciej możemy zacząć szukać rozwiązania, zamiast rozpaczać, jakie to straszne rzeczy. Mniej mamy jakby, nie wiem, wyrzutów sumienia, oskarżania samych siebie, jakiegoś takiego naskakiwania na siebie, tak? I to jest jakby pierwszy krok, pierwszy etap. Natomiast stopniowo to prowadzi też do tego, że coraz więcej i więcej sytuacji, kiedy w ogóle nawet te negatywne doświadczenie się już w ogóle nawet nie pojawia. Że ten błąd staje się po prostu zupełnie nową definicję nabiera. I tak jak mówię, dzisiaj przy okazji tego po prostu udostępnienia moich roboczych komentarzy całej mojej jakiejś tam ilości ludzi, różnej, dużej ilości ludzi, u mnie w ogóle nie pojawiło się doświadczenie negatywne, trudne, nie było żadnych wyrzutów sumienia, nie było żadnego oskarżania siebie, nie było myślenia o matko, co się stało, tylko <laughs> był powód do radości, tak? Do kolejnego uśmiechnięcia sobie. Okej, stało się, zdarzyło się, może ktoś się uśmiechnął, może kogoś to rozbawiło. Na zdrowie, proszę bardzo, możecie na mnie zawsze liczyć, Agnieszka Pieniążek. Więc jakby pośmiałam się, poszłam do Staszka, mówię, Stachu, zrobiłam to i to, poprawi, musimy to szybko podmienić link, podmieniłam i jakby jest, jest okej po prostu, tak? Więc stopniowo stosowanie różnych tego typu strategii prowadzi do tego, że coraz więcej jest sytuacji, w których nawet jeżeli zrobisz coś takiego, to jakby to już w ogóle nie jest powód do negatywnego doświadczenia, tylko to jest powód do śmiechu, radości, jakby przymrużenia oka, pomyślenia, okej, zdarza się. A nawet do tego, że możesz to potraktować, z tego wyciągnąć dobro, nie tylko dla siebie, ale też dla ludzi, którym służysz. Tak jak mówię, możesz też im pomóc zobaczyć, Pomóc im się wyzwolić z tego myślenia, że ja muszę być zawsze perfekcyjna i idealna, czy perfekcyjny i idealny, że ja nie mogę ani jeden raz po prostu jakiś tam, wiecie, pośliznąć się czy coś. Możesz. Takie jest życie, tacy jesteśmy. I to nie oznacza, że nie będziesz służyć dużej ilości ludzi, że Twoja firma w ogóle nie jest profesjonalna. To jakby w ogóle nie ma nic wspólnego jedno z drugim. A to są po prostu te momenty, pojedyncze jakieś tam momenty, w których się zdarza. Każdemu się to zdarza. Dziękuję Ci za to dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że y, też jakoś skłaniam Cię, skłoniłam Cię do refleksji, do zastanowienia się. I właśnie, jeżeli masz ochotę, możesz pobrać bezpłatnego mini e-booka pięć lekcji o rodzinie i biznesie z konferencji marketingowej w U S A, które zmieniły moje życie. Mam nadzieję, że tym razem już jest pozbawiony komentarzy, <laughs> a już niedługo będzie poprawiona wersja ta po komentarzach. Ten e-book możesz pobrać na stronie w w w kropka rodzina i biznes kropka org. Zapraszam Cię gorąco, jeżeli masz ochotę, subskrybuj kanał, kciuka puść, zostaw komentarz po sobie, czy na platformie podcastowej subskrybuj i mam nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku podcastu. Pa!